No właśnie, dobry wieczór Pani Dario. Jest Pani chyba najważniejszym gościem na tym kongresie.
Oj, mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że największa wartość no to wszystkie te treści, które tutaj uczestnicy mogli usłyszeć, a jeżeli choć trochę mogłam się do tego przyczynić, że ta wartość jest, to jest mi tym bardziej miło.
Myślę, że jest i to ogromna. Emocje wywoływało to spotkanie dużo wcześniej wśród tych, którzy wiedzieli, że Pani będzie, bo też sukces, jaki Pani podopieczna odniosła, jest niebywały i niesłychany. Ja wiem, że to trudno w krótkiej rozmowie powiedzieć wszystko, co najważniejsze, ale to, co naprawdę najważniejsze w pracy z mistrzem i sportowcem, jeżeli chciałaby się Pani podzielić, to bylibyśmy wdzięczni.
No, przede wszystkim zachowanie pewnej spójności, dbanie o relacje, takie trwałe relacje, które oparte są na zaufaniu i na wymianie kompetencji. Myślę, że to jest niesamowicie istotne, szczególnie we współczesnym sporcie na najwyższym poziomie, który w dużej mierze jest pracą na relacjach. Oczywiście niesamowicie istotne jest to, żeby umieć zarządzać emocjami, stresem w tych kluczowych momentach, kiedy ten stres bywa największy, tam kiedy wychodzi się na arenę sportowej rywalizacji i zostaje się już samemu. Ale też to, o czym mówiłam podczas swojego wystąpienia, jest niesamowicie istotne i myślę, że nauczyliśmy się tego, a może przypomnieliśmy sobie o tym w ostatnich miesiącach, a więc dbanie o pewne fundamentalne potrzeby każdego z nas, o to, aby budować pewien dobrostan. To jest coś, co chciałabym absolutnie podkreślić i co jest bardzo, ale to bardzo istotne i pojawia się tak naprawdę na co dzień w pracy z tymi, którzy dążą do mistrzostwa w sporcie.
Mistrzowie, co zostało udowodnione, potrzebują wsparcia psychologów, a człowiek, czy każdy człowiek, sądzi Pani, jako psycholog, przecież nie tylko sportu, ale w ogóle zajmuje się Pani człowiekiem, czy potrzebuje i czy powinien korzystać z pomocy psychologa?
Jest taka książka, Biblia Psychologii Społecznej, napisana przez profesora Bogdana Wojciszka i ona zatytułowana jest Człowiek, istota społeczna. I to jest takie stwierdzenie, które doskonale obrazuje to, w jaki sposób my, ludzie, funkcjonujemy. Przede wszystkim każdy z nas potrzebuje wsparcia. Nikt nie powinien być samotny, każdy powinien w jakiś sposób dążyć i mieć taką szansę posiadać stabilną sieć wsparcia bliskich, nie tylko przecież mówimy tu właśnie o sportowcach, ale o każdym z nas, wsparcia bliskich, rodziny, przyjaciół, partnerów, współpracowników w zakresie rozwoju naszego zawodowego. A czy wsparcie psychologiczne jest ważne? Jasne. Czy każdy powinien z niego korzystać? Absolutnie nie. Sportowcy stają się mistrzami tenisa, pływania, lekkiej atletyki najpierw, a nie przede wszystkim, a nie mistrzami psychologii i o tym też absolutnie warto pamiętać.
Nie mogę nie zapytać, czy Pani, uprawiając sport, również korzystała z pomocy psychologa?
W czasach, kiedy ja uprawiałam sport, moja kariera zresztą zakończyła się dosyć szybko, bo ja miałam lat 18, kiedy kończyłam. To było coś, co było absolutnie poza moim zasięgiem. I nie ukrywam też, często o tym mówię, że mój proces i takie myślenie w mojej sportowej drodze polegało na tym, że ja czułam, że w sporcie jest coś więcej. Miałam takie poczucie, że można coś inaczej, lepiej właśnie zgłębić, ale nie do końca wiedziałam, gdzie tego szukać i tego mi brakowało. Tak naprawdę o psychologii pomyślałam dopiero, kiedy zaczęłam pracę jako trener. Miałam 18 lat, byłam bardzo młoda, natomiast wtedy zaczęłam się tym dużo mocniej interesować, a kiedy sama sport uprawiałam, niestety nie miałam takiej szansy i myślę, że to wiele, wiele zmieniłoby też w mojej sportowej drodze.
A czy może Pani nam zdradzić, gdzie Pani zaczynała żeglować?
W Iławie.
Wspaniałe jezioro i świetne warunki.
Absolutnie. Jezioro Jeziorek. Najdłuższe jezioro w Polsce, na zawsze w moim serduszku.
No właśnie.
<laughs> Aczkolwiek w miejscu, w którym jesteśmy, a więc w Mikołajkach też żeglowałam Mazury. To jest moje miejsce na ziemi, dlatego też przyjazd na kongres był w pewnym sensie dla mnie podróżą sentymentalną.
Mhm. To myślę, że to bardzo, bardzo przyjemne dla tych wszystkich, którzy Panią zapraszali, którzy Panią gościli. Czy ostatnie pytanie, czy psycholog mistrza jest mistrzem dla mistrza?
Myślę, że warto, aby był pewnego rodzaju mentorem, aby posiadał autorytet.
Mhm.
Często powtarzam, że skoro uczę moich zawodników pewnych rzeczy, to warto byłoby samemu też je kultywować, robić, aby szewc nie chodził bez butów i zdecydowanie staram się postępować według tych reguł, zasad, postaw, o których często mówię. Tym bardziej jest to ważne, dlatego że moja praca to też jest taki zawód high performance, ten, który polega na nadawaniu z siebie bardzo wiele w warunkach rywalizacji, silnego stresu. Dlatego staram się też podążać za tymi regułami.
Nie, no to fantastyczne. Myślę, że to perspektywa dla wielu sportowców i ta informacja. Szkoda, że nie jesteśmy na antenie bardzo, bardzo ogólnopolskiej i powszechnie oglądanej, ale myślę, że internet mówi dużo, ponieważ wiele osób mogłoby zostać mistrzami. Także bardzo Pani dziękujemy, życząc Pani sukcesów, a Pani podopiecznym podwójnych, bo nie tylko Igą Świątek się Pani zajmuje, jak rozumiem.
Serdecznie dziękuję. Przekażę.
Dziękujemy bardzo.